Hej kochani, dzisiaj Wam pokażę y, wyposażenie klatki Tosi, czyli po prostu wyposażenie klatki mojego króliczka oraz klatka. Klatka ma sto dwadzieścia centymetrów, obejrzyjcie sobie filmik Klatka dla mojego króliczka. Zapraszam Was do tego filmiku, teraz już pokazuję. Ma ta klatka sto dwadzieścia centymetrów. Tu jest nasza śliczna Tosieńka. Otworzę klatkę, ona jest tak otwierana. Ma jeszcze tutaj wejście, ale tutaj Tosia je sama otwierała i chciała wyjść, więc... Tu jest Tosieńka. Witaj! Tutaj mamy sianko, taki jakby zbiornik paśniowy, nie wiem, <laughs> paśnik oczywiście, ale nie mam paśnika, bo tutaj klatki nie było, a w moim zoologicznym nie ma. Tutaj mamy pieniek i paśnik z sianem właśnie, pieniek brzozowy, ona sobie czasem go obgryza. Tutaj ma kocyk, taki, taki, taką, ym, takie pięterko. Pod spodem ma taką piwniczkę, jak się boi, to tam wchodzi. To jest taki jakby domek. Ściółkę ma żwirek z Kitty Natural. Ja sypię mało, bo jednak no, na taką dużą klatkę dużo tego żwirku wychodzi. No a to się nie lubi, jak jest dużo tego żwirku. Dobra, dalej mamy taki mały pieniek do obgryzania. Dopiero dzisiaj jej to wstawiłam. Tutaj ma taką kocyk, gdzie ma już po prostu jedzenie. Yy, jedzenie. Woda w miseczce, spokojnie, ona do niej sięga. Na takiej podstaweczce marchewka i kawałek buraczka. Marchewka umyta samą wodą i sucha. Yy, tutaj mamy tak, pietruszkę, yy, ko-, yy, tą, yy, nie wiem, natkę marchewki, nie wiem jak to się nazywa, oraz liście buraczka pokrojone, czyli zielenina ogólnie. Właśnie na takim kocyczku, a tu jest nasza ślicznotka. Tosia! Jujku, kochana. Tosia jest karzełkiem Teddy. Zapraszam Was na dwie strony. Jedna jest teraz, którą teraz zapraszam Was, możecie tam ze mną popisać, a druga jest już stara, ale też będę na niej zamieszczać różne porady. I takie tam. Lato staram się nie podawać Tosi karmy, bo dopiero tak, nie wiem, tydzień, dwa. Staram, nie no, tydzień w sumie staram się nie podawać. No i tutaj jest resztka karmy, resztka. No i y, miseczka, której ona nie przewraca, czyli jest do karmy. Tutaj te płytkie też nikt nie wywala. Ona sobie tam weszła. Nie wiem, czy ją zobaczycie. Tu jest. Dobra. Niech ona sobie tam siedzi, bo ona tam kopie. Więc tak. I co? Y, ja niedługo z Tosią wyjeżdżam, być może, więc to będzie filmik, co zabieram z Tosią na dwudniowy wyjazd lub ile tam będzie, nie wiem. No, Tosia coś tam robi, nie wtrącajmy się. W żwirku używam nawal, nadal tego, jest bardzo fajny, wydajny nawet, pięć litrów z Biedronki.
Więc to by było na tyle. Jeśli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję. I zapraszam Was na Facebooka, macie link w opisie. A i jeszcze prośba, czytajcie opisy. I to by było na tyle i pa pa!